Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję ciekawe zjawisko wynikające z zasady działania telewizora kineskopowego. Jest to mianowicie produkcja znikomych ilości promieniowania rentgenowskiego przez tego typu telewizory. Przygotowałem tutaj takie małe stanowisko. Jest to oczywiście rozkręcony mały telewizor kineskopowy. Zdjąłem z niego obudowę, odłożyłem ją na bok. Po prawej stronie widzimy lusterko. Umieściłem je po to, żebyście widzieli, co się dzieje na ekranie tego telewizora, kiedy on jest włączony, a kiedy jest wyłączony. Ustawiłem dwie blachy mniej więcej pod kątem prostym, żeby nie przyjmować niepotrzebnie jakiejkolwiek dawki promieniowania rentgenowskiego oraz zaizolowałem płytkę kawałkiem kartonu od tej blachy, ponieważ blacha oczywiście przewodzi prąd. No cóż, zacznijmy. Przydatny będzie licznik Geigera, który pozwoli nam zmierzyć skalę promieniowania rentgenowskiego, więc go włączę. I teraz zmierzymy promieniowanie tła, kiedy telewizor jest wyłączony. Po zaledwie kilku minutach pomiaru licznik obliczył mi wartość średnią natężenia, jest to 0,16 mikrosiewerta. I teraz zobaczymy, co się stanie, kiedy wepnę telewizor do prądu. Wskazanie lekko wzrasta, ale efekt ten można spotęgować po zwiększeniu jasności. Dodatkowo mam tutaj skupioną wiązkę w orientacji góra-dół minimalnie, dlatego teraz ją rozszerzę, w sensie zmniejszę skupienie w orientacji góra-dół, żeby dodatkowo wzmocnić efekt. Z takiego czegoś rozreguluję skupienie.
Jak widać, wskazanie wzrasta, nie mam tu żadnego dodatkowego źródła, jest to efekt związany tylko z działaniem pracy telewizora. Zjawisko polega mniej więcej na tym, że lampa kineskopowa spełnia kilka znamion lampy rentgenowskiej, ponieważ w środku panuje próżnia, jest różnica potencjałów oraz żarzona katoda. Więc wytwarza się promieniowanie rentgenowskie o jakiejś tam, no, w miarę niskiej energii, która tworzy promieniowanie o takiej przenikliwości, że raczej szklana obudowa lampy oraz plastikowa obudowa całego telewizora powinna w większości je wytłumić, ale jednak po zbliżeniu licznika umożliwionemu przez zdjęcie obudowy efekt ten jednak nie jest pominialny i licznikiem o umiarkowanej czułości można go zauważyć i ten eksperyment będzie mógł odtworzyć każdy, kto jest w posiadaniu telewizora kineskopowego oraz licznika Geigera. Średnie promieniowanie tła podniosło się do poziomu 24 setnych mikrosiewerta, więc na pewno ten efekt nie jest pomijalny. Jeżeli ktoś się martwi, czy nie wiem, użytkowanie takiego telewizora nie jest szkodliwe dla zdrowia, no to śpieszę z odpowiedzią, raczej nie. Odległość, obudowa oraz szkło no w większości pochłaniają to promieniowanie, jakby zmniejszają jego natężenie. I po nagraniu treści wideo uznałem, że w sumie dobrze by było zamieścić jakiś kontrast do wcześniejszych pomiarów w formie pomiarów w odległości i z założoną obudową nad telewizor, więc wykonałem dwa pomiary w odległości metra od telewizora, nad i przed nim oraz jeden po prostu na obudowie telewizora. Wszystkie podczas pracy. Że takie zaprezentowanie Wam ubocznego efektu, ubocznego działania sprzętu niegdyś codziennego użytku było dla Was ciekawe. Ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia.